Jeżeli chcecie zbudować nową wioskę, rozbudować obecną albo po prostu poskakać z dzieckami na łóżku, to możecie rozmnażać osadników. Nie jest to takie proste jak ze zwierzętami, ale spokojnie po wszystkim was oprowadzę. I tak jak macie napisane w tytule, działa to na wersjach jeden osiemnaście. No dobra, mamy tutaj przykładową wioskę. Jak widać, udało mi się tutaj... Gdzieś on tu się schował. Udało mi się rozmnożyć dzieciaka. Jest parę kryteriów, żeby oni mogli się rozmnażać. No po pierwsze musi być odpowiednia ilość domków. Chyba musi być trzy razy więcej domków niż osadników. Po drugie, każdy osadnik musi mieć swoje łóżko. I również, jeżeli mają się rozmnażać, to łóżko dla ich dziecka. I to łóżko musi mieć nad sobą dwa bloki. Tutaj takie puste, żeby dziecko mogło skakać. No i oczywiście musi mieć jak się do niego dostać. Jeżeli to łóżko jest zabudowane, jeśli jest gdzieś pod ziemią, to się nie będzie liczyć. Z tego co widzę, to wygląda na to, że tylko w jednym miejscu musi mieć dwa bloki wysokości. Tutaj, no w sumie dziecko nie skacze w obu miejscach naraz. Tutaj może sobie być tylko jeden blok, to jest łóżko wygenerowane naturalnie przez grę, a to i to i to zrobiłem już sam. Jeśli chodzi o domki, to możecie zrobić byle jaką ruderę, nie ma tutaj żadnych jakichś takich wielkich wymagań, nawet takie coś jest uznawane za dom. Jak widać, oni się do niego pchają. Jest teraz noc i no, oni tutaj do tego domu sobie weszli. Tak jakby domu. Dobra, rozwalę im to, żeby oni tutaj <laughs> weszli do jakiegoś normalnego domu. Dobra, przyszedłem na drugi koniec wioski i tutaj zróbmy sobie parę łóżeczek. Tu są trzy, tutaj wezmę jeszcze, rozwalę to. Będzie czwarte. No weź, zjeżdżaj stąd. Jeszcze profesję nową dostał i się cieszy. Dobra, łóżka są, domki może są. I teraz, żeby się rozmnażać, muszą mieć coś takiego jak willingness. To jest coś takiego jakby jak u zwierząt, że jak je nakarmisz, to wtedy chcą się rozmnażać. Można to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, można z nimi handlować. Przy pierwszym handlu zawsze dostają to willingness, a potem mają jakieś dwadzieścia procent szans na to. Ale drugą opcją jest nakarmienie ich. Oni mają taki swój ekwipunek, takie swoje inwentory, tak jak my. I muszą mieć dwanaście punktów jedzenia. Ziemniak, marchewka i burak dają jeden punkt, a chleb daje aż cztery. Dajemy albo trzy chleby, albo dwanaście ziemniaków, dwanaście marchewek, dwanaście buraków, może być trochę tego, trochę tego. No i jeżeli mamy odpowiednio dużo łóżek, jeżeli nie przekroczyliśmy limitu osób w wiosce i jeżeli mają jedzenie, to powinni się rozmnażać. No i jeszcze oczywiście muszą stać obok siebie. Dobra, mają chleb i nie chcą nic robić, czyli możliwe, że przekroczyłem limit domków. Zbudujmy jakieś takie dziadostwo, razy kilka. W sensie limit domków, no limit osób. O, o, jest, jest. Jeżeli przy tych serduszkach będzie gniew, jeżeli będą takie, wiecie, dymki gniewu, to znaczy, że jest za mało łóżek. I jest mały. No i pa, już skacze, dopiero co się urodził i już skacze po łóżku.
Także chyba chodziło o to, że po prostu przekroczyłem limit osób i trzeba było dorobić, powiedzmy, domki. Jeżeli osadnicy nie podnoszą jedzenia, to są dwie opcje. Po pierwsze, mogą mieć albo pełny już ekwipunek, albo możecie mieć ustawioną zasadę mob griefing na false. Jeżeli jest ustawiona taka zasada, jeżeli używaliście takiej komendy, albo jeżeli serwer, na którym gracie, ma tak ustawione, to wtedy osadnicy nie mogą podnosić jedzenia. Jeżeli gracie na własnym świecie, no to wtedy po prostu robicie zamiast false, robicie true, no i wtedy załatwione, będą mogli podnosić. Dzieciaczki na początku zawsze są bez profesji. One biorą ubranie w zależności od tego, w jakim miejscu jest wioska, albo od rodziców, czasami. Ciekawe, jakie mają oferty. Toż to wszystko od serca kropka p l, sklep Marka z różnymi minecraftowymi rzeczami. Teraz druga kwestia. Co jeżeli chcecie tą wioskę przenieść? Jeżeli chcecie mieć ją w innym miejscu, gdzieś przy swoim domku, czy coś takiego? No jest na to parę sposobów. Możecie po pierwsze pojedyncze osoby albo łódkami, albo wagonikami przenosić, albo bejtować je fałszywymi drzwiami w nocy. Jak mamy łódkę, to po prostu wystarczy ją zespawnować. Tutaj gdzieś przy nim. On sobie do tego wejdzie. No i bardzo powoli możemy z nim lecieć. Tylko na takie wyboje właśnie nie da się włazić. I to jest wtedy bardzo problematyczne, albo trzeba tą łódkę rozwalać i ją spawnować gdzieś obok i liczyć na to, że on z powrotem w nią wejdzie. Albo da się chyba za pomocą wody i magma bloku to zrobić jeszcze, ale nie polecam tego sposobu, bo jest strasznie powolny, trzeba wszystkich pojedynczo nosić. Podobnie możecie zrobić z torami. O, rozmnażają się! Dosyć dużo tych domów i łóżek zrobiłem. O, są źli. Nie ma wystarczająco dużo łóżek w pobliżu. A ci? No, ale więcej dziecków się zrobiło. Z tym wagonikiem to trzeba byłoby go wrzucić do niego, tak z góry. Także to jest problematyczne. Ostatni sposób, taki najlepszy, żeby przenieść całą grupę od razu, to w nocy robić im fejkowe domki. Sprawa wygląda tak. Teraz zachodzi słońce, więc rozwalamy wszystkie drzwi oprócz jednych. Zacznę od tamtej strony. Oni mają jakiś zasięg widzenia tych domków, więc jakby lepiej po kolei iść, a nie, że najpierw rozwalić sobie ze środka, a potem gdzieś tam, potem gdzieś tam i oni nie będą wiedzieli, gdzie iść. Tylko jak już śpią, to łóżka też trzeba im rozwalić, bo nie chcą się budzić. Chłopie, co ty mu robisz? Zostaw go! On próbuje spać. Następnie należy tworzyć takie, powiedzmy, domki. Mamy tutaj dach, mamy drzwi, mamy łóżko i oni wszyscy do tego lecą. Tworzymy tutaj gdzieś dalej, kolejne, a to rozwalamy razem z łóżkiem. I teraz, po chwili, no i tam wszyscy przejdą. Jak tylko się zorientują, że nie mają dachu nad głową, a raczej ziemi. No, tylko musicie ich chr- Golem się zrespił. Musicie ich tylko chronić przed zombiakami. I akurat zrespiły mi się maluchy, które ich gonią strasznie daleko. Tu jak widać rozwalony domek. Musiałem ich jakoś wyciągnąć z tego domku, bo absolutnie nie chcieli z niego wyjść. Tamten to cały czas siedzi przy swoim. Ale to jakbym mu tu zrobił taki domek bardziej atrakcyjny, to by tu przyszedł.
No, on po prostu tamtego nie widzi. Jest za daleko. Także tak ciągle. Tworzycie nowy taki domek, rozwalacie ten, aż dojdziecie gdzieś. <laughs> Dlatego pająka to chyba za dużo. Dobra, a co jeśli chcielibyśmy zbudować wioskę od początku, jeżeli nie mamy żadnych osadników? Wtedy musimy znaleźć takiego osadnika. No to jest akurat mały, ale też będzie działał. Mamy miotaną miksturę słabości, musimy mu nadać efekt słabości. Rzucamy w tym w niego i teraz mu dajemy jabłko, po prostu klikamy prawym. No i teraz on ma takie czerwone, był taki dźwięk dziwny. No i trzęsie się. I za jakieś pięć minut on będzie zdrowy. Tylko problem jest w tym. Dzień. Wkrótce będzie dzień. Także musicie takiego złapać w, jakiś, w jakąś pułapkę. Wezmę to pokażę na survivalu, bo tak będzie lepiej. Tak, no bliżej, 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 bliżej. Dobra, nieważne. Bloków nie mam. Uj! Podejście numer dwa. Najpierw robimy blok na górze, a dopiero potem na dole. Albo robimy to szybko. I jest zamknięty. I jeszcze dach oczywiście. Jak przestanie wydawać dźwięki zombie, to wtedy go uwalniacie. Obiekt testowy P trzysta dwanaście dalej się trzęsie. Na jego twarzy widać niewypowiedziane cierpienie. A smród jest taki, że czasami przechodzi przez ściany. Doktor Zombie. Zmienił się! Więc teraz jak zrobić jabłko i tą miksturkę? Mamy zwykłe jabłko, otaczamy je tutaj złotem i mamy złote jabłko. Prosta sprawa. Jeśli chodzi o miksturkę, to musimy zrobić sfermentowane oko pająka, czyli bierzemy cukier, oko pająka i borowika. Ten muchomor niestety nie działa, myślałem, że działa, ale jednak nie działa. Mamy sfermentowane oko pająka. Teraz tak, butelka, bierzemy wodę, wsadzamy do statywu alchemicznego i od razu sfermentowane oko. A, no i jeszcze to. No i mamy miksturę słabości. Teraz wystarczy dodać do tego proch i będzie miotana mikstura słabości. Jeżeli gracie na jakimś serwerze, na którym nie ma netheru, albo ogólnie nie ma dostępu do tego proszku, to jest jeszcze jeden sposób, żeby nadać ten efekt. Wiedźmę. Jeżeli stoisz bardzo blisko wiedźmy, to wtedy ona rzuca takimi potkami słabości. No więc musisz to jakoś zorganizować tak, żeby stać bardzo blisko wiedźmy i bardzo blisko takiego zombiaka. I wtedy ten zombiak również oberwie. No więc tak, tak się leczy, rozmnaża i przenosi osadników na wersjach jeden osiemnaście. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia i siemka.